Czad. Hej, aloha, ja jestem Maciej z My Ukulele World. Dziś nie będziemy uczyli się żadnej nowej piosenki, nie będzie także testu instrumentu, a zrobimy mały eksperyment. Eksperyment, który już jakiś czas temu widziałem na zagranicznych TikTokach, polegający na wlaniu wody do ukulele, przez co te będzie miało taki naturalny reverb, efekt pogłosu, zmieni po prostu brzmienie. Drewnianego ukulele do tego eksperymentu byłoby mi naprawdę szkoda. Drewno by popuchło, instrument stałby się niegrywalny, ale karbonowa kasza jest niewrażliwa na wodę, promienie słoneczne, temperaturę, więc jak najbardziej nie będzie to dla niej w żaden sposób szkodliwe. Jestem bardzo ciekaw, jak ta karbonowa kasza zabrzmi z wodą w środku, jaki to finalnie da efekt przy karbonowym ukulele. Wy pewnie też jesteście tego ciekawi. Jednak najpierw nagram próbkę audio z czystym brzmieniem, bez wody, tak by można było porównać brzmienia. Wodę będę nalewał przez tą dziurkę od góry instrumentu. Najpierw tak może z pół słoiczka. Woda w środku chlupie jak o kajak łódkę. Sprawdźmy, jak to zabrzmi. Już taki słychać delikatny reverb, taki pogłos, delikatne zmiękczenie tego dźwięku. Mam nadzieję, że na mikrofonie też to tak fajnie zbiera, jak ja to słyszę na żywo grając. Dolejmy wody z reszty słoika.
Mamy w ukulele cały słoiczek wody i efekt tego reverbu nam się generalnie spotęgował. Zagrajmy ten sam riff dla porównania. Mam takie wrażenie, że sustain, długość wybrzmiewania ukulele jest krótsza niż normalnie, ale ten dźwięk przyjemnie wibruje, jakbym używał efektów podłogowych gitarowych. Dolejmy może jeszcze więcej wody. Co zauważyłem, to gdy wprawiamy wodę w środku w ukulele w ruch, robi się fala w ukulele, nasze brzmienie bardziej wchodzi w takie vibrato, reverb. No ciekawie to brzmi. Rozbujajmy nieco wodę, robiąc falę w środku. O niestety, efekt z wodą jest za słaby co do tej piosenki, co jeszcze zauważyłem na słuch i widząc wykres w komputerze widma, które się teraz nagrywa, to że instrument jest cichszy. Wydaje mi się, że jest to spowodowane tym, że połowa instrumentu jest wypełniona wodą i ten fragment po prostu nie rezonuje.
Ma po prostu mniejszą powierzchnię, komorę akustyczną. Dolejmy ostatnią partię wody i sprawdźmy, co się stanie. Oj, to chyba nie był dobry pomysł. Kurwa. Bysiu, przynieś mopa. No nic, sprawdźmy, jak brzmi tak wypełnione ukulele wodą, aż się z niego wylewa. Czad. Efekt ciekawy, musicie to przyznać. Raczej nie będę praktykował tego w swoich nagraniach muzycznych. Nie chce mi się potem sprzątać podłogi. Przy drewnianych ukulele szkoda ukulele. Wolę podpiąć pod typowe efekty gitarowe i mieć głębszy, mniejszy efekt, ustawić sobie tak jak chcę. I co? Piszcie w komentarzach, co sądzicie o takim eksperymencie, czy film Wam się podobał, czy chcecie więcej takich eksperymentów. Zostawcie łapkę w górę, to motywuje do działania. Wpadnijcie na nasze społecznościówki, a w szczególności na prężnie rozwijającą się grupkę Ukulele Maniacy. Tam zawsze coś ciekawego się dzieje. Ja na ten moment będę się z Wami żegnał. Trzymajcie się. Cześć!